Energy Zone. Profesjonalna suplementacja sportowa. Białystok, ulica Kawaleryjska 20. Największy wybór i najniższe ceny w mieście. Specjalne rabaty dla posiadaczy kart kibica. Energy Zone. Z nami osiągniesz swój cel.
A ty skurczybyk.
Out!
Coś tam sobie zmontujecie, jest? Witam serdecznie w drugim odcinku Sportowego Białegostoku, sztab szkoleniowy Jagiellonii Białystok. Dzisiaj goszczą w Centrum Tenisowym Richi. Pokażemy podstawy tenisa.
Witam, Błażej.
Dzień dobry, panie Ryszardzie. Dzień dobry. Witamy.
Dzień dobry.
Cześć, Grzesiu.
Dzień dobry, trenerze.
<laughs>
Dzień dobry, trenerze.
No, 100 lat, chłopaki. <laughs> Lubus, wracaj, wypoczynek. Już, już, już.
Gramy, gramy, do góry ręka. Kto ma piły? Ja gram rakietą, gramy na małe pola. Waszym zadaniem na rozgrzewkę bez rakiety. Jeden kozioł, waszym zadaniem jest przebić tylko do mnie nogą. Ja rakietą, wy nogą. Dobrze, gramy, gramy. Ja rakietą, wy nogą. Na wygranie. Dobra. Ja rakietą, wy nogą. Dobra. Ja rakietą, wy nogą.
Ja.
Dobra. Ja rakietą, wy nogą. Dobrze, jeden kozioł tylko. Ja rakietą.
No.
Dobre. Dobre. Dobra, jest. Jest. Dobrze, dobrze, jedziemy.
Tak.
Ale tu już się nie ma.
Ale on biega.
A!
Moja.
Przejdzie. Pogonili.
Dosyć tego. Dobrze, bardzo ładnie.
Teraz między nogami tylko.
My rozgrzani jesteśmy, bo wcześniej przyszliśmy.
Na pewno pomiędzy nogami?
A?
Grzesiek ma dryk, ty.
Gonimy po korcie.
Z powietrza, tak. Widziałeś?
No dobry jest.
A.
Uderzyć i obiegać grzybek. Dookoła, dookoła, nie zatrzymywać się. Dobrze, jedziemy. Come on, do góry ręka. Jedziemy. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze. Dobrze, jedziemy, jedziemy. Dobrze, dalej, dalej.
Starczy!
Jedziemy, 6 piłek. Pierwsza. Dobra, jedziemy. Dobra ręka, do góry, na bark, na bark w końcówce, ładnie.
Bardzo dobrze.
A najważniejsze uderzenie.
Zatrzymać się, uderzyć.
O właśnie.
Trzymać się, uderzyć i obiegać.
Tak.
Nie zatrzymać się.
Pięknie, Darek. A.
Góry ręka. I do góry w końcówce, ładnie. I góra. Raz. I góra. Celniej. Jeszcze raz, no nic, poprawić się. Jeszcze jedna, jeszcze jedna, ostatnia.
Jest jakaś karetka tutaj?
O Jezu.
Obrona.
O, ale super. Ale pięknie. On gra, widać. No Grzegorz.
No, jedziemy.
Moja.
Kamilko, zrób z nich ten marmoladę, brawo.
Po jednej piłce, na przykład Kamila z panem Ryszardem, jak Kamila wygrywa, u was następuje rotacja, zmieniacie się, a Kamila zostaje, bo wygrała.
Graj, ja sobie naprawdę odpocznę, jak wejdę świeży, to ich zmiotę z kortu, wiesz?
Kamila, 3-2.
Zawsze tak samo jest i później mówi, że wygrał.
Au.
To chodź, Kamilko. Chodź, bo to trenera trzeba ograć, wiesz jak trzeba...
Au był, no. To co teraz? Aha.
O, trener.
O Jezu, miałem ją.
Nie wolno rzucać trenerze piłkami.
Miałem ją. No wygra teraz z Grześkiem. 4-2 jest.
Ole siadłaś.
Dobrze, gra, gra, gra. 4-3. No a jak?
A 4-3, jak ja wygrałem 2, a Kamila 4.
No dla was 4, my 3.
6-3.
Szybciej. Szybciej.
Brawo Kamila, punktujemy ich.
Niepotrzebnie czekałeś. O Jezu.
Trenerze. 6-4.
Tak.
Już zacząłem liczyć, bo już było więcej.
3, 3, 3, 4 dla was. Dobre.
Brawo Darek.
Oj, ty.
Podpuścić i skasować. 7-4. Masz, masz, masz. 10, 5.
6.
6, no kurwa. Tenże, ale wy sobie podwójnie punktów nie liczcie.
Małe jeszcze raz, no. Ostatnia.
Pierwszy serwis był out.
Masz.
Pięknie, Kamila.
Masz. No. Doliczyłeś, Grzegorz, 2 punkty? 3?
Jakie 3 ludzie złoci? Było 5, nagle jest 3, a po tyle samo żeśmy stracili.
No 3 punkty.
Tak?
3 punkty zdobył.
No ja też przed.
Masz piłkę. Masz piłkę? Ma.
Dobra, 13-10. A do ilu my gramy?
Do 20.
Do 20. Kamila. Teraz się presja pojawia, Kamilko.
Tak.
13-11, liczcie to. Ale to jest wszystko nagrane, panowie. To ile jest teraz?
13, 11, no.
Dobrze, 13-9. Darek, ja bym chciał coś w życiu wygrać, wiesz o tym. <laughs> Brawo!
No musi Kamila teraz walnąć.
3-0.
19-18 jest chyba. Spokojnie, spokojnie. Idziesz?
Dobra! 20.
Brawo, panowie.
Wygraliśmy. Backhandzikiem wygraliśmy. Bardzo ładnie.
Szkoda, że ci zepsułem tą grę.
Dziękuję, panie trenerze. Dziękuję, panie trenerze.
Trener Karalus z nami, nestor jagiellońskich trenerów, ale też widać tenisistów. Jak trener ocenia dzisiejszy?
Piękny sport. Po zakończeniu gry w piłkę to jest najlepszy, no, taki wypoczynek czynny.
Poza tym nie samą piłką żyje człowiek, prawda?
No oczywiście, że tak.
Jak trener ocenia tutaj dzisiejsze zajęcia i nieco młodszych kolegów po fachu, trenera Breda i trenera Jurczaka?
No jedno muszę stwierdzić, że po niektórych meczach, które wygrałem, no ogromne postępy zrobili, tak się zawzięli, że niedługo chyba mnie <clears throat> pociągną.
A trenerze, dzisiaj jeszcze była taka możliwość, żeby z tym licencjonowanym trenerem popracować troszeczkę ćwiczeń, nie tylko samej gry. No i troszeczkę chyba wycisku było, prawda?
No Błażej jest bardzo dobry fachowcem, nie tylko technikę, ale widzimy, że to umie połączyć technikę z motoryką, sprawnością ogólną, etc., etc. Także to bardzo, zresztą on studiował, to licencję robił w Stanach Zjednoczonych, także facet no, na właściwym miejscu.
A jak trener ocenia korelację pomiędzy tenisem a piłką nożną? Kiedyś trener mi powiedział taką rzecz, że każdy piłkarz powinien dobrze grać w tenisa, gdyż jest to dobra praca na nogach.
No tak, bo według, tak czytałem prasę, no to 60% w tenisie to ważne są nogi. Czyli każdy piłkarz, który grał w piłkę, no to powinien szybko przyswajać grę w tenisa.
Fryzura jak zawsze szałowa, trener przecież wie. <laughs> Trenerze, dzisiaj taka mała, mała szkoła tenisa w naszym drugim odcinku Sportowego Białegostoku. Jak zajęcia, jak trening? Widać, że wyczerpujące i wymagały trochę wysiłku, biorąc pod uwagę fryzurę.
No przede wszystkim bardzo intensywny. Trener zadbał o to, żebyśmy się dzisiaj nie nudzili. Na pewno mogliśmy się czegoś nauczyć i tak jak widzieliście wszyscy, przychodziło nam to z uśmiechem na ustach.
Wiemy, że nie dziś wiemy, że jakieś takie różne, można to powiedzieć, tenisowe ustawki sztabu szkoleniowego Jagiellonii Białystok gdzieś tam się odbywają na różnych kortach. Te ćwiczenia, te elementy, które dzisiaj gdzieś tam poznaliście, mogliście troszeczkę doszlifować, będziecie wykorzystywać między sobą w pojedynkach między sobą?
Zdecydowanie. Każdy ma swojego partnera tutaj tenisowego w sztabie. Gramy często między sobą, szczególnie przed meczami, kiedy już troszeczkę jest napięcie przedmeczowe, żeby się rozluźnić. Natomiast na pewno te elementy, które dzisiaj mieliśmy okazję poznać, będziemy wykorzystywać w grze i mam nadzieję, że mówię o sobie w tym momencie, że zacznę w końcu wygrywać.
Trenerze, jak po zajęciach? Widać, że u trenera jednak troszeczkę fryzura mniej obciążona dzisiejszym wysiłkiem, dzisiejszymi ćwiczeniami niż u trenera Kurdziela, natomiast dało się czegoś nowego nauczyć dzisiaj?
Na pewno się dało, no nie mieliśmy z takim specjalistą na pewno jeszcze wspólnego, tak jak to nasz trener mógł pokazać na pewno podstawy tenisa. Wydaje mi się, że Jest to ciężki sport, jeśli chodzi o początkowe rzeczy i naukę, tak?
Był też dzisiaj z nami trener Ryszard Karalus, można powiedzieć, że stary wyga, jeżeli chodzi o tenisa. Trener wcześniej już się mierzył z trenerem Karalusem, jak to wyglądało?
Właśnie tak, polubiłem ten sport od 4 miesięcy, a trener lubi takie świeże mięso i na świeżynkę to sobie dorwał 2 razy 6-0. No, to było 3 miesiące temu, ja grałem wtedy miesiąc, no ale dałem sobie jeszcze 3 miesiące i wtedy zagram.
Czyli dwa rowerki już były w prezencie, teraz po dzisiejszych ćwiczeniach rozumiem, że już bliżej dla rowerka będzie, żeby trener Karalus otrzymał od trenera Jurczaka.
Rowerki? Nie, nie wydaje mi się, ale robię co mogę, żeby za chwilę trener miał inną radość, nie tylko wygrywać po 2 razy 6-0.
Błażej, dzisiaj to troszeczkę inni uczniowie pewnie niż zazwyczaj, na pewno jakieś tam sportowe pojęcie mają, ale jak sobie radzili w tej działce, w której ty jesteś mocny, czyli w tenisie?
No jeśli mam być szczery, to motorycznie przygotowani byli świetnie, technicznie troszeczkę im brakuje. W porównaniu do reszty zawodników, czyli do Kamili, <clears throat> troszeczkę odstawali, ale jeśli chodzi o poziom zabawy, naprawdę było świetnie.
Powiedz, ktoś z naszej trójki, którą tutaj dzisiaj przyprowadziliśmy, szczególnie się wyróżniał swoim poziomem, swoją grą?
No, pana Ryszarda Karalusa znam od najmłodszych lat, no muszę przyznać, że jeśli chodzi o poziom umiejętności, prezentował się najlepiej.
Jeżeli chodzi o dwóch pozostałych naszych dzisiejszych graczy, trenera Jurczaka i trenera Kurdziela. Trener Jurczak nie ukrywa, że jego przygoda z tenisem zaczęła się dopiero 4 miesiące temu od dwóch sromotnych porażek z nestorem jagiellońskich tenisistów, czyli trenerem Karalusem. Jak to wygląda teraz? Są już
Myślę, że w wieku Ryśka będzie od niego dużo, dużo lepszy.
Ale są już szanse na to, żeby wziąć rewanż za 6-0, 6-0?
Myślę, że tak.
Dobra. Słyszałem też, że tutaj, tak już kończąc, że coś też w trakcie odcinka ustaliliście, jeżeli chodzi o naszych kibiców. Możesz powiedzieć nam coś więcej?
Tak, zapraszamy wszystkich chętnych z kartą kibica 10% taniej w Centrum Tenisowym Richi.